Robi się, robi się, jest.
Tuszko nasz, Tuszko nasz.
Jest to, co chciałem mieć.
Dyrektor Narodowego Archiwum Cyfrowego Marianna Otmianowska dziękowała za przekazanie zbiorów. Zapewniła, że wkrótce widzowie będą mogli zobaczyć zdjęcia Wojciecha Tuszki.
W darze do zasobu Narodowego Archiwum Cyfrowego przychodzi spuścizna człowieka wielkiej skromności, ale wielkiego talentu. Możecie Państwo dzisiaj oglądać wybór prac. Jest to zapis historii, ale także zapis piękna. Niech to piękno nas otacza, a my dołożymy wszelkich starań, żeby tym pięknem się z Państwem dzielić.
Po zdigitalizowaniu, opisaniu zbiorów fotografii mają być one udostępnione na portalu w w w kropka szukaj w archiwach pisane razem kropka p l. W Galerii Kordegarda w Warszawie otwarto wystawę odzyskanych dzieł Aleksandra Gierymskiego. W wernisażu wziął udział wicepremier i minister kultury Piotr Gliński, a wystawiono trzy obrazy. Żydówka z pomarańczami, popiersie mężczyzny w renesansowym stroju oraz chłopiec w słońcu. Wszystkie obrazy uznano za straty wojenne, ale kilka lat temu udało się je odnaleźć. Zdaniem wicepremiera wystawa ma też zwrócić uwagę na problem zaginionych i zagrabionych w czasie wojny dzieł sztuki.
Robimy to po to, nie tylko po to, żeby warszawiacy, goście, którzy przechodzą krakowskim przedmieściem, mogli oglądać te dzieła, ale także po to, żeby unaocznić i rozreklamować problem dzieł utraconych i dzieł odzyskiwanych. Mamy w naszym katalogu, w bazach danych sześćdziesiąt trzy tysiące obiektów utraconych przez Polskę i obiektów poszukiwanych przez Zespół Strat Wojennych.
Dyrektor Narodowego Centrum Kultury Eliza Dzwonkiewicz zaznaczyła, że odzyskane obrazy są częścią naszego dziedzictwa kulturowego.
Tutaj mamy obrazy, które utraciliśmy, a które udaje nam się odzyskać. To jest ta wartość, ten skarbiec polskiej kultury, który należał do nas, do polskiego narodu, do naszego dziedzictwa przed wojną i który powrócił do nas, do naszych zbiorów.
A wystawa będzie otwarta od jutra i potrwa do ósmego stycznia przyszłego roku.
dwadzieścia cztery godziny w Polsce i na świecie. Autopromocja. Polskie Radio dwadzieścia cztery.
P R L-owska cenzura była jak kontrola jakości w fabryce kłamstw. Będę o tym rozmawiał dzisiaj o godzinie dwudziestej trzeciej w audycji Nos Kleopatry z Błażejem Torańskim, autorem książki Knebel, i Mirosławem Kowalskim, podziemnym wydawcą z okresu P R L. Wiktor Świetlik.
Autopromocja.
Minęła pierwsza.
Polskie Radio dwadzieścia cztery. Informacje dnia.
Przed mikrofonem Robert Kawka. Dyrektor Biura Analiz Sejmowych Michał Warciński nowym sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Zastąpi on prezesa tej instytucji Andrzeja Rzeplińskiego, którego kadencja kończy się dziewiętnastego grudnia. Był on jedynym kandydatem na sędziego Trybunału rekomendowanym przez PiS. Miał pozytywną opinię Sejmowej Komisji Sprawiedliwości. Michał Warciński ma trzydzieści siedem lat, jest doktorem habilitowanym nauk prawnych, specjalistą w zakresie prawa cywilnego oraz prawa obrotu nieruchomościami. Sejm uchwalił ustawę Prawo oświatowe. Zmieniona zostanie struktura szkół w Polsce. Zostaną zlikwidowane gimnazja. Powstanie ośmioletnia szkoła podstawowa, czteroletnie liceum, pięcioletnie technikum i dwustopniowa szkoła branżowa. Wcześniej Sejm nie zgodził się na wnioskowane przez P O, Nowoczesną i P S L odrzucenie projektu ustawy. Odrzucone zostały też poprawki P O i P S L zakładające zachowanie obecnej struktury szkół. P O oceniło tuż przed głosowaniem, że uchwalenie ustawy oznaczać będzie najczarniejszy dzień polskiej edukacji. PiS argumentował, że jest to powrót do polskiej szkoły sprzed siedemnastu lat, do normalnej polskiej szkoły. Za ustawą było dwieście trzydzieści posłów przeciwko stu dziewięćdziesięciu dziewięciu, pięciu wstrzymało się od głosu. Rebelianci walczący z siłami syryjskiego reżimu poinformowali wieczorem o nowym porozumieniu, które przewiduje ewakuację bojowników i ludności cywilnej z oblężonej części Aleppo na północnym zachodzie Syrii. Porozumienie zacznie obowiązywać od około godziny piątej czasu polskiego. Informację o porozumieniu potwierdziło źródło w armii syryjskiej, na które powołuje się agencja Reutera. Według tego źródła z miejscowości Kefraja i Fua ma zostać ewakuowanych około piętnastu tysięcy osób. We wtorek wieczorem grupy rebelianckie ogłosiły zawarcie porozumienia z siłami rządowymi, co potwierdziły Rosja i Turcja, które w Syrii wspierają odpowiednio reżim prezydenta Bashara el-Assada i opozycję. Jednak w środę ponownie dochodziło do ataków lotniczych. Syryjskie Obserwatorium Praw Człowieka informowało o ciężkich walkach w Aleppo między rebeliantami a siłami reżimu. Dziewięć aresztowań w Wielkiej Brytanii i dwadzieścia cztery w Grecji to efekt wspólnej akcji brytyjskiej agencji kryminalnej, greckiej policji i Europolu. Policje w kilku krajach poszukują nadal dwunastu podejrzanych o udział w ganku przemytników ludzi, którzy pobierali słone opłaty za paszporty i mogli przerzucać do Europy dżihadystów. Z Londynu Grzegorz Drymer.
Jak się sądzi, gang zdołał przerzucić do Unii Europejskiej około tysiąca stu nielegalnych imigrantów, którzy kupowali fachowo podrobione dokumenty podróży z kilku państw Europy. Najbardziej chodliwe były paszporty brytyjskie, po dwa i pół do dwunastu i pół tysiąca funtów. Paszporty sprzedawano głównie Irańczykom, dysponującym większymi pieniędzmi niż uchodźcy i imigranci innych narodowości. Jeden z wyższych funkcjonariuszy greckiej brygady do walki z przestępczością zorganizowaną uważa, że wśród przemycanych imigrantów byli też członkowie Państwa Islamskiego. Według informacji uzyskanych przez prasę, szefem szajki szmuglerów był zatrzymany w Atenach podejrzany o terroryzm Algierczyk. Innego byłego dżihadystę, również Algierczyka, ujęto przy szmuglu skradzionych paszportów z Hiszpanii do Grecji.
Gang dysponował co najmniej czterema podziemnymi drukarniami, które wypuszczały podróbki paszportów lub przeróbki autentycznych, skradzionych dokumentów. Przy okazji znaleziono setki już gotowych druków i znaczne sumy w gotówce. Dla Polskiego Radia Grzegorz Drymer, Londyn.
W Moskwie nie milknie dyskusja po wyroku sądu w Amsterdamie. Holenderscy sędziowie orzekli, że kolekcja złotych artefaktów kultury scytyjskiej, wypożyczona w dwa tysiące czternastym roku z czterech muzeum na Krymie, jest własnością Ukrainy, a nie Rosji. Z Moskwy Maciej Jastrzębski.
Po aneksji Krymu Rosja rości sobie prawo do tej kolekcji, jednak holenderski wymiar sprawiedliwości uznał, że Krym nie jest suwerennym państwem i jako taki nie podpisywał umów międzynarodowych związanych z wypożyczeniem artefaktów. Z kolei Rosja nie może zgłaszać pretensji do kolekcji krymskich muzeów, ponieważ włączyła półwysep w swoje granice nielegalnie. W opinii sądu w Amsterdamie w tym przypadku jedynie Ukraina ma prawo do dziedzictwa, jakim jest kolekcja złotych przedmiotów kultury scytyjskiej. Rosyjskie Ministerstwo Kultury jest oburzone taką decyzją holenderskiego sądu, a dyrektor Krymskiego Centralnego Muzeum Taurydy Andrzej Malgin zapowiedział, że zostanie w tej sprawie złożona apelacja. Inne zdanie na ten temat ma dyrektor Muzeów Kremla Jelena Gagarina. W jej opinii holenderski sąd postąpił logicznie, przyznając prawo własności państwu, od którego kolekcja została wypożyczona, czyli Ukrainie. Krymskie złoto Scytów to ponad tysiąc przedmiotów, głównie biżuteria i naczynia. Moskwa, Maciej Jastrzębski, Polskie Radio.
Prognoza pogody.
Wracamy do kraju. W nocy u nas zachmurzenie duże, miejscami głównie na zachodzie i północy większe przejaśnienia, okresami opady śniegu, początkowo miejscami deszczu ze śniegiem. Temperatura na przeważającym obszarze od minus trzech do zera, w rejonach podgórskich około minus pięć. Na wschodzie wiatr lo- lokalnie porywisty, a na zachodzie słaby.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Pięć minut po pierwszej w Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Czas teraz na rozmowę Krzysztofa Grzybowskiego.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Powtórka programu.
W naszym studiu kolejny gość, pan Daniel Witko, prawnik, Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A będziemy rozmawiać o sprawie niezwykle ciekawej, bardzo w ostatnich dniach nagłośnionej. Chodzi o dziewczynę z gimnazjum o imieniu Daryna, Ukrainkę, która miała być z Polski wydalona. I zapewne gdyby nie jej koledzy i koleżanki z gimnazjum, którzy bardzo ostro stanęli w jej obronie, no a za nimi poszli niejako kolejni, to zapewne do tej deportacji by doszło. Informacje dosłownie z ostatniej chwili są takie, że na razie ta decyzja polskich urzędników została wstrzymana, ale co to tak naprawdę oznacza?
Sytuacja tutaj prawna czy prawno-administracyjna pani Nadii wraz z córką Dariną jest troszkę skomplikowana. Ja postaram się to pokrótce przedstawić.
Cudzoziemki przyjechały do Polski ubiegać się o ochronę międzynarodową. Są obywatelkami, obywatelkami Ukrainy, przyjechały z Donbasu wskutek bezpośrednio em, działań, które miały tam miejsce. Nazywane są operacją antyterrorystyczną. Raczej nie mówi się ani władze polskie, ani ukraińskie o wewnętrznym konflikcie zbrojnym.
Ochrona międzynarodowa, co to oznacza?
To oznacza w dużym uproszczeniu status uchodźcy, czyli forma ochrony z konwencji genewskiej, albo ochrona uzupełniająca z uwagi na możliwość doznania ryzyka poważnej krzywdy, to jest już forma ochrony unijnej. Cudzoziemki przyjechały na przejście graniczne, złożyły wnioski o to, że chcą dostać w Polsce status uchodźcy. Ubiegały się o udzielenie ochrony międzynarodowej. Toczyło się postępowanie. Do Polski od wybuchu konfliktu na Ukrainie przyjeżdżało kilka tysięcy Ukraińców. Ukraińcy byli w pewnym momencie drugą grupą narodowościową, która ubiegała się w Polsce o udzielenie ochrony międzynarodowej.
To jeszcze jedna kwestia. Obie panie kiedy przyjechały do Polski? To był rok dwa tysiące czternasty, czyli dwa lata temu.
czternasty. Tak, przyjechały do Polski w dwa tysiące czternastym roku. E, otrzymały po około roku decyzję o odmowie udzielenia e, no, jednej z form ochrony międzynarodowej. Odwołały się od tej decyzji, to była decyzja szefa Urzędu do Spraw Cudzoziemców, odwołały się do organu drugiej instancji Rady do Spraw Uchodźców. Decyzja została utrzymana w mocy. Nie jest to zaskakujące, bo większość Ukraińców, którzy do Polski przyjeżdżali, otrzymywali decyzje odmowne, czyli Polska nie udzielała Ukraińcom ochrony międzynarodowej. Uchodźców z Ukrainy co do zasady w Polsce nie mieliśmy, poza nielicznymi wyjątkami.
To teraz chciałbym, trochę zostawiając akurat ten przypadek, wyjaśnić dosyć chyba istotną kwestię. Dlaczego ta, odm- ta odmowa jest, jest udzielana? Bo przecież rozmawiamy nie o uchodźcy z Lwowa czy z Kijowa, tylko rozmawiamy o uchodźcach, o uchodźcach z bardzo konkretnej części Ukrainy, z Donbasu, gdzie przecież cały czas tak naprawdę trwa wojna.
Powiem w takim no, dużym uproszczeniu, w decyzjach, z którymi ja zapoznawałem się, podstawą odmowy była możliwość wewnętrznej migracji, relokacji w ramach państwa ukraińskiego.
Czyli można się przenieść na, na bezpieczną część Ukrainy, tak?
Tak, to znaczy do centrum, na zachód, że istnieją pewne programy pomocowe, nie zawsze efektywne, ale że jednak ta możliwość jest.
Mhm.
Kojarzę pewne pozytywne decyzje. To było tak naprawdę razem, jakby zebrać tych decyzji, jest kilkadziesiąt na kilka tysięcy wniosków.
Ale też mówimy o Donbasie?
Też mówimy o Donbasie, mówimy o Ukraińcach. Pozytywne decyzje o udzieleniu ochrony uzupełniającej, z takim się zapoznawałem w przypadku samotnych matek z dziećmi. Organy czasami, szef Urzędu do Spraw Cudzoziemców czy Rada do Spraw Uchodźców twierdziły, że jednak w przypadku szczególnej sytuacji, gdzie nie ma krewnych na Ukrainie, gdzie nie ma środków pomocowych, nie ma żadnych relacji, no ta możliwość dla grupy wrażliwej, jaką jest matka z dzieckiem, powrotu i efektywnej migracji no nie jest możliwa i z uwagi na to, tak no, w dużym uproszczeniu, nie wchodząc w szczegóły, została, była udzielana ochrona uzupełniająca. W tej, w tej sprawie do tego nie doszło. Cudzoziemki w Polsce zostały. Dziewczynka chciała ukończyć szkołę, e, ukończyć klasę. E, zostało wskutek tego wszczęte postępowanie w sprawie zobowiązania do powrotu, żeby przymusowo z Polski już deportować. E, decyzja została wydana, po raz kolejny pierwsza instancja, druga instancja i wtedy pojawił się apel. E, apel uczniów w szkole, z uwagi na to, że dużo osób ten apel podpisało, media też zainteresowały się sprawą, co w pewien sposób wpłynęło też na decyzję Urzędu do Spraw Cudzoziemców, ponieważ, tu jeszcze bardziej skomplikuję, mam nadzieję, że słuchacze nadążą, cudzoziemki po raz kolejny złożyły wnioski o udzielenie ochrony międzynarodowej. To jest tak, że już w kolejnej procedurze o udzielenie ochrony międzynarodowej statusu uchodźcy cudzoziemca można deportować. To znaczy, jeżeli nie przedstawi nowych dowodów, nowych okoliczności, to to już go przed deportacją nie chroni.
Czyli nie można w ten sposób niejako grać na czas.
Tak, to nie jest tak, że można w nieskończoność składać wnioski, przebywać w danym państwie członkowskim, w Polsce też e, to tak działa w ten sposób, więc złożyły kolejny wniosek, ale no właśnie, no, toczyła się wtedy już równolegle postępowanie o zobowiązanie do powrotu i wydano im nawet decyzję o zobowiązaniu do powrotu, o tak zwanej deportacji.
Mhm. No ale to co w takim razie sprawiło, że, że teraz ta decyzja została zawieszona?
Sprawiło, wydaje się, no mamy tutaj do czynienia z takimi dziwnymi zbiegami okoliczności. Po wydaniu tego, to, tego apelu, po tym jak tematem zainteresowały się media, szef Urzędu do Spraw Cudzoziemców wydał postanowienie o tym, że uznaje wniosek za dopuszczalny. To znaczy, że będzie merytorycznie rozpatrywał sprawę kole, ten drugi, ten drugi.
Ten nowy. Mhm.
W większości przypadków, które ja kojarzę, się tak nie dzieje, więc no, organ uznał, że jakieś nowe okoliczności związane z sytuacją w kraju pochodzenia tak naprawdę w tej sprawie nastąpiły i wówczas nie można wykonać decyzji o zobowiązaniu do powrotu.
Ale to nie jest tak, jak możemy przeczytać w niektórych mediach, że sprawa jest pozytywnie dla obu obywateli Ukrainy rozwiązana.
Nie.
Ona niejako została zawieszona, po prostu.
Tak, czekają na rozstrzygnięcie przed organem szefem Urzędu do Spraw Cudzoziemców, ostatecznym wydaniem decyzji w swojej sprawie dotyczącej czy to statusu uchodźcy, czy ochrony uzupełniającej w drugim postępowaniu. Jednocześnie już wiem, że Rzecznik Praw Dziecka sporządził skargę, my również będziemy cudzoziemcom pomagali w sporządzeniu i złożeniu skargi na decyzję o zobowiązaniu do powrotu. No, ponieważ naszym zdaniem w ramach tego postępowania doszło do pewnych nadużyć procedury administracyjnej. Cudzoziemka nie została przesłuchana, nie została przesłuchana jej córka, ani przez organ pierwszej instancji, ani przez drugiej instancji. Nie zostały przeprowadzone żadne badania, opinie, zaświadczenia medyczne, psychologiczne, psychiatryczne, które były w tej sprawie, zostały dość pobieżnie przez organ zbadane i wybiórczo. W związku z tym no, my widzimy podstawy do wniesienia skargi. Samo wniesienie tej skargi też w pewien sposób spowoduje, że z wnioskiem o wstrzymanie wykonalności decyzji, że ta decyzja będzie już no, mocniejsza, będzie po raz kolejny element tak jakby wstrzymania tej decyzji do czasu rozpatrzenia wniosku o wstrzymanie przez sąd. Więc, ale te wszystkie rozwiązania są tymczasowe. W procedurze udzielenia ochrony międzynarodowej jest rozwiązanie tymczasowe, trzeba czekać na decyzję. W procedurze deportacyjnej trzeba czekać na rozstrzygnięcie sądu. Jeżeli sąd uchyli decyzję, sprawa z powrotem wraca do pierwszej instancji.
No i tu są oczywiście dwie kwestie.
Na ile w sposób specjalny należy traktować obywateli innych krajów, którzy ubiegają się o taką pomoc w Polsce, inaczej tylko dlatego, że tym przykładem zainteresowały się media, no bo jeżeli komuś taka ochrona nie przysługuje, bo rzeczywiście może szukać schronienia w innej części Ukrainy, no to pytanie, dlaczego dla tych osób robimy wyjątek, to jest jedna kwestia, ale patrząc na cały problem z drugiej strony, no na ile jest tak, że no, polskie urzędy tego typu sprawy rozwiązują trochę właśnie tak, jak pan powiedział, z urzędu, bo ja przypominam sobie sprawy na przykład obywateli Wietnamu, gdzie mówiono o tym, że deportacja takiej osoby do Wietnamu no, wiąże się oczywiście z zemstą polityczną za jej działalność skierowaną przeciw, przeciw władzom, komunistycznym władzom Wietnamu i to na przykład przez polskich urzędników w żaden sposób nie było przy wydawaniu decyzji brane pod uwagę.
Ja powiem w ten sposób. W ramach tego postępowania deportacyjnego właśnie bada się między innymi takie przesłanki. Tutaj były jeszcze dodatkowe przesłanki związane z ochroną międzynarodową, ale w ramach postępowania w sprawie zobowiązania do powrotu można udzielić między innymi zgody na pobyt humanitarny, jeżeli, czyli są furtki.
Czyli są furtki.
W sytuacji takiej, jak mamy w tym przypadku, można mówić o potencjalnych naruszeniach prawach dziecka, życia rodzinnego czy życia prywatnego w rozumieniu artykułu ósmego Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. Więc tak naprawdę organy miały możliwość, żeby tej decyzji w szczególnym przypadku, w szczególnej sytuacji nie wydawać.
Czyli jest trochę tak, że, że no, działamy, działamy według pewnego wzorca. Odrzucamy.
Tak, to znaczy wydaje mi się, że kojarzę wiele postępowań, których cudzoziemcy bardzo często nie władają, postępowań szczególnych związanych z zobowiązaniem do powrotu, udzieleniem ochrony międzynarodowej, gdzie w pełnym zakresie pomoc prawna nie jest świadczona, nawet bym powiedział, że w bardzo ograniczonym. Cudzoziemcy nie znają języka, bardzo często nie mają prawnika, nie mają tłumacza. W postępowaniach o umieszczenie w ośrodku strzeżonym również bardzo często nie mają adwokata, nie wiedzą, co się dzieje tak naprawdę bardzo często w ich sytuacji.
No, trudno się też temu dziwić.
I wydaje mi się, że można powiedzieć, że niektóre postępowania toczą się nadzwyczaj szybko i nie aż tak należycie, jak powinny się toczyć. No tutaj mam wrażenie, że ten apel pozytywnie wpłynie na, na sprawę jednostki, że organy będą bardziej dokładnie tą sprawę weryfikować, może nie na samą decyzję, ale na to, że należycie podejdą z należytą starannością do tej sprawy. Może na gruncie tej sprawy no, wykształci się jakaś zaskakująca praktyka, że będzie też w przypadku innych e, cudzoziemców. W Polsce mamy o tyle szczególne, ja to bardzo często podkreślam na gruncie chociażby tej sprawy, profil osób ubiegających się o ochronę międzynarodową w stosunku do innych państw Unii, gdyż w Polsce głównie przyjeżdżają rodziny ubiegać się o ten status uchodźcy, czy tą ochronę uzupełniającą. W innych państwach są to raczej osoby samotne. E, nasz profil jest taki, że przyjeżdżają osoby głównie z byłego Związku Radzieckiego, e, przyjeżdżają też osoby z Północnego Kaukazu, więc są to bardzo często rodziny. E, więc do takich sytuacji, jak mamy w przedmiotowej sprawie tutaj, Dochodzi często, no bo to nie jest sytuacja aż na tyle specyficzna, że te osoby są na przykład piętnaście lat w Polsce, a one są dwa lata w Polsce, więc bardzo wiele postępowań toczy się tyle, rok, dwa, trzy, cztery i dzieci chodzą do szkoły, uczą się języka, adaptują się w pewien sposób w Polsce, e, muszą wrócić z powrotem, tak, do kraju pochodzenia.
Po czym po tych czterech, pięciu latach pojawia się decyzja.
Więc to nie jest sytuacja szczególna o tyle, że jest e, tak naprawdę jednostkowa, ponieważ ja kojarzę podobne sprawy.
Na czym polega problem? Na tym, że polskie urzędy z założenia niechętnie takie zgody wydają. Na tym, że polskie przepisy no, są tak, a nie inaczej skonstruowane. Przepisów trzeba przestrzegać, trudno mieć pretensje do, do obcokrajowców, czy też problem leży jeszcze gdzie indziej?
Znaczy, może ja jako prawnik Organizacji Praw Człowieka <laughs> mogę zostać odebrany mój głos jako subiektywny, więc powołam się na raport Najwyższej Izby Kontroli o tym, że postępowania są, ten raport ukazał się na początku tego roku, postępowania w przedmiocie udzielenia ochrony międzynarodowej są przewlekłe zazwyczaj. To też jest duży problem. Toczą się bardzo długo, dłużej niż powinny. To wpływa w pewien sposób na adaptację osób, którym w Polsce odmawia się ochrony międzynarodowej. Uznawalność wniosków, czyli decyzje pozytywne są jednymi z najniższych w Europie, to też często powtarzam, około od dziesięciu do piętnastu procent w zależności od roku. Więc jest to bardzo mało. Około dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu kilku procent osób, które się ubiegają o ochronę, odmawia się im, są zobowiązane do powrotu. Więc tym bardziej w interesie państwa polskiego powinno być działać tak, że procedury powinny być szybkie, tym, którym ochrona międzynarodowa się należy, powinno być to przeprowadzone w sposób wnikliwy, ale szybki, a którym się nie należy, no nie powinno, niż wnikliwie i szybko, efektywnie.
No ale mhm. Też wnikliwie, też szybko. Pan Daniel Witko, prawnik, Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Powtórka programu.
W Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Debata poranka.
Grupa wpływowych polityków republikańskich chwali wybór Rexa Tillersona, szefa koncernu Exxon, na sekretarza stanu. Dokonany przez Donalda Trumpa wybór poparli między innymi była doradczyni George'a Busha Condoleezza Rice, były szef Pentagonu Robert Gates i były wiceprezydent Dick Cheney.
To solidny wybór, tak nominację dla szefa ExxonMobil skomentowała Condoleezza Rice. Była doradczyni prezydenta U S A do spraw bezpieczeństwa narodowego określiła Tillersona mianem patrioty, który będzie reprezentował amerykańskie interesy i wartości. Były szef Pentagonu Robert Gates podkreślił, że Rex Tillerson jest człowiekiem uczciwym, który miał kontakty z przywódcami na całym świecie. On ma doświadczenie, talent i wiedzę niezbędne, by zmierzyć się z poważnymi wyzwaniami na świecie, oświadczył z kolei były wiceprezydent Dick Cheney, który jest przyjacielem Rexa Tillersona. Poparcie lub pozytywne opinie o jego nominacji wyrazili także inni przedstawiciele republikańskich elit, w tym przywódcy republikanów w kongresie Mitch McConnell i Paul Ryan, a także grupa wpływowych senatorów. Przed nominacją Rexa Tillersona część amerykańskich polityków wyrażała zaniepokojenie związkami szefa ExxonMobil z Władimirem Putinem. Poza demokratami byli wśród nich republikańscy senatorowie John McCain oraz Marco Rubio. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Jak widać, antyestablishmentowy prezydent elekt uzyskał dla swoich nominacji poparcie waszyngtońskich elit.
Ale tak naprawdę to bez tej nadziei to, to byśmy niewiele byli warci.
Ten temat, ale także problem elit europejskich zajmie nas teraz w debacie poranka.
Przecież ta nadzieja w najgorszych jest modlitwa i nadzieja.
Robert Walenciak, dzień dobry. Ze mną w studiu profesor Piotr Ostaszewski, amerykanista, prorektor S G H.
I to są te dwie rzeczy. Jak już nie ma się y, czym bronić, no to to nam zostaje.
Były prorektor, już nie jestem od kilku miesięcy.
Czyli ta nadzieja jest tą ostatnią bronią naszą.
Profesor Piotr Wawrzyk, europeista, Uniwersytet Warszawski.
I ta nadzieja wielu ludziom, wielu ludziom w najcięższych sytuacjach, tak jak mnie w więzieniach, w ukrywaniu się, chcieli mnie zabić.
I doktor Bartosz Rydliński, politolog, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dzień dobry. Panowie, no, mówi się, czytamy w mediach, że duch populizmu krąży nad zachodnim światem, a z drugiej strony ewidentnie widać, że obywatele mają ochotę pokazać czerwoną kartkę swoim elitom, więc coś tu kuleje, czy obywatele, czy elity.
Miałem wyrok od nich, już mi powiedzieli przez Grabarczyka. To ta nadzieja tej nowej rzeczywistości, tej nowej Polski, bo dzisiaj mnie pytają, czy ja czegoś żałuję. Mimo że straciłem rodzinę, dostałem emerytury od państwa czerwonego jako oficer, mechanik.
O tym chciałbym z panami porozmawiać.
Pracowałem czterdzieści kilka lat, mam zarejestrowanego w
Profesor Ostaszewski.
Wie pan, kiedyś w N R D, jak wybuchł strajk w pięćdziesiątym trzecim roku, to rząd napisał <clears throat> taki tekst w gazecie, że naród stracił zaufanie rządu, naród może odzyskać zaufanie rządu tylko rzetelną pracą, to tak zaciągam jak u nas kiedyś towarzysza, na co Bertolt Brecht odpisał, jeśli naród stracił zaufanie rządu, może rząd poszuka sobie innego narodu.
Polsce pracy i dostałem dziewięćset sześćdziesiąt złotych, bo spalili wszystkie moje dokumenty, wszystkie papiery zostały popalone. Czyli i, i pytają się, czy ja, czy ja żałuję. Nie, nie żałuję. Mamy, zobaczcie dzisiaj, wolną Polskę, wolną świadomość i tylko od nas samych zależy, jak się zachowamy. Zobaczcie, ile ta Gazeta Wyborcza wyprała
No i za to dostał